Hej, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, z tej strony zagóra kropka p l i dzisiaj sobie wytypujemy mm, wyniki meczów yy, kwalifikacji do Euro dwa tysiące dwudziestego. Dzisiaj jest mecz Polska austria, będę oglądał, będę naszą kibicował, ale przejdziemy do grupy G, bo tam jest, ale, ale na razie będziemy szli po kolei i będziemy robić ten film. Niestety ostatni film był za długi. Miał jakieś dwadzieścia trzy minuty czy cztery, a ja zapomniałem sobie ustawić na YouTubie yy, takie, takiego ustawienia jakby, że mogę dłuższe odcinki nagrywać niż piętnaście minut. I teraz już tego odcinka nie mogę wrzucić, wrzucić. Ale od razu dzisiaj wleci ten i, i proszę tak, proszę o subskrypcję dla Say What, proszę o subskrypcję dla Zebo kropka p l i Zebo Gaming i proszę o subskrypcję, żebyście mnie subskrybowali, łapkowali, komentowali. E, oczywiście nie zmuszam was do tego, to jest wasza wola. Jak chcecie, to subskrybujcie, jak nie, to nie. No ale dobra, bez przedłużania przechodzimy do pierwszej gru-, grupy. W pierwszej grupie jest Anglia, Czechy, Bułgaria, e, Czarnogóra i Kosowo. No to tak. Bułgaria, Czarnogóra. Mm. Myślę, że tutaj powinien paść remis zero do zera. Anglia, Czechy. dwa jeden moim zdaniem, no bo Czechy, Czechy jednak mogą sprawić tą niespodziankę. Kosowo, Bułgaria, oja. Kosowo nie jest zbyt dobre. Zajął pierwsze miejsce w swojej grupie w Lidze Narodów. Ale Bułgaria jest moim zdaniem trochę lepsza od Kosowa, więc zero jeden. Yy, tak, Czarnogóra, Anglia. No tu nie ma o czym mówić. jeden trzy moim zdaniem. Czechy, Bułgaria dwa zero, yy, dwa zero. Yy, Czarnogóra, Kosowo jeden zero moim zdaniem. Bułgaria, Kosowo. Teraz będzie rewanż moim zdaniem i Kosowo wygra. Czechy, Czarnogóra dwa jeden. Kosowo, Czechy zero dwa. Anglia, Bułgaria trzy zero moim zdaniem. Rozbiją ich.
dwa zero też Kosowo rozbiją. jeden dwa, dwa jeden dla Czechów. zero jeden, no tu już się tak Anglia nie postarała. jeden jeden remis moim zdaniem padnie. Bułgaria, Anglia zero. I tutaj Bułgaria mi się wydaje, że może urwać punkty Anglii i może zremisować zero do zera. E, tak. E, tu postawię na remis jeden do jednego. Że Czarnogóra jest lepsza, ale Kosowo też może sprawić niespodziankę. Tu postawię zero do zera, dwa do zera, jeden do trzech i jeden do czterech rozbiło. I teraz tak, z grupy wychodzi, wychodzi z pierwszego miejsca Anglia, z drugiego Czechy, Kosowo, Czarnogóra i Bułgaria odpadają. Idziemy do grupy B, gdzie jest Portugalia, Serbia, Litwa, Ukraina i Luksemburg. Yy, Luksemburg, Litwa zero, jeden, trzy, jeden, jeden, dwa. Wiem, że to Luksemburg, no ale on też może bramkę strzelić. trzy dwa moim zdaniem, bo Serbia też umie grać. jeden zero też znowu. dwa trzy dla Serbii. trzy jeden dla Serbii. dwa zero dla Ukrainy. jeden jeden moim zdaniem będzie. dwa dwa. To jest niespodzianka, ale dobra. jeden cztery. zero dwa. Yy, nie, nie. trzy jeden. Niech będzie strzelał mi tą bramkę. Litwa jeden jeden też tak samo jak w ostatnim meczu. zero jeden zero jeden zero jeden. Tutaj no dwa cztery bym postawił. trzy zero cztery jeden zero pięć. Nie no, cztery zero cztery. Niech będzie cztery bramki strzelam. No i dwa jeden. I tak. Z grupy wychodzi Portugalia i Serbia. Na trzecie miejsce jest Ukraina, na czwartym Litwa, a na piątym Luksemburg. Przechodzimy do grupy C. Mm.
Wiecie co? Chyba ja wam będę tutaj yy, robił cięcia i wam będę pokazywał, jak wszystko już wytypuję, bo to naprawdę dużo czasu, a nie chcę, żeby odcinek strasznie długo trwał. Więc widzimy się, jak będą już to wyniki. E, więc widzimy się, e, jesteśmy już po przerwie, wytypowałam wszystkie wyniki, ale nie wszystkich grup, tylko T i C. I tak, moim zdaniem w pierwszym meczu wygra e, Holandia z Białorusią dwa dwa, e, dwa zero. E, potem Irlandia Północna z Estonią jeden zero wygra. dwa jeden i to jest niespodzianka. Holendrzy wygrają z Niemcami dwa jeden, ponieważ w Lidze Narodu, Narodów grali bardzo dobrze, zajęli pierwsze miejsce w grupie, gdzie była Francja i gdzie były Niemcy. Pokonali Niemców raz i potem zremisowali z Niemcami, więc to jest niespodzianka. Ale dobra, dwa jeden Holandia, jeden jeden Białoruś, Irlandia Północna, potem Irlandia Północna e, wygrywa z Białorusią, e, pomyliłem się, e, od tego jeden jeden z Białorusią, Irlandia Północna remisuje. jeden zero Irlandia Północna wygrywa z Estonią. Niemcy wygrywają z Białorusią trzy zero. jeden jeden remisuje Białoruś z Irlandią Północną. dwa zero wygrywają Niemcy z Estonią. zero zero jest, e, to, to jest rezultat meczu Estonia, ta, Białoruś. Niemcy, Holandia jest dwa dwa remis i to naprawdę może się zdarzyć. Potem Holandia wygrywa z Estonią trzy jeden. Niemcy wygrywają z Irlandią Północną jeden zero. Eee, potem Białoruś wygrywa z Estonią jeden zero. trzy jeden wygrywa Holandia z Irlandią Północną. Potem Białoruś przegrywa z Holandią dwa zero. zero jeden przegrywa Estonia z Niemcami. dwa zero wygrywają Niemcy z Białorusią. Holandia wygrywa cztery jeden z Irlandią Północną, dwa zero wygrywa, dwa zero wygrywają Niemcy z Irlandią Północną i Holandia wygrywa trzy zero z Estonią i taki jest końcowy rezultat. Holandia pierwsza z dwudziestoma dwoma punktami, Niemcy drugie z dziewiętnastoma punktami, trzecia Irlandia Północna z ośmioma punktami, czwarta Białoruś z pięcioma, sześcioma punktami i Estonia pią-, piąta z jednym punktem. Więc przechodzimy do grupy D. Widzimy się, jak już to zrobię. No już jesteśmy po przerwie i, i tak, stwierdziłem, że Szwajcaria wygra z Gruzją dwa zero. Rezultat meczu Gibraltar, ta, Irlandia wygra Irlandia jeden zero. Gruzja wygra z Irlandią dwa jeden, potem dwa jeden wygra Szwajcaria z Danią, dwa zero wygra Gruzja z Gibraltarem, jeden zero wygra Dania z Irlandią, jeden zero wygra Dania z Gruzją, dwa zero wygra Da-, Irlandia z Gibraltarem, trzy zero wygra Dania z Gibraltarem, Szwajcaria wygra cztery jeden z Irlandią, Dania wygra dwa jeden z Gruzją, Szwajcaria wygra trzy zero z Gibraltarem, Gruzja wygra jeden zero z Irlandią, dwa dwa zremisuje Dania z Szwajcarią, trzy zero wygra Gruzja z Gibraltarem, dwa zero wygra Szwajcaria, Szwajcaria z Irlandią, trzy zero wygra Gibraltar z, e, znaczy trzy zero wygra Dania z Gibraltarem, jeden zero wygra e, Szwajcaria z Gruzją, cztery jeden wygra Szwajcaria z Gibraltarem i dwa dwa zremisuje e, Dania z Irlandią. To zaskoczenie, no ale... No i tak, z pierwszego miejsca awansuje Szwajcaria z dwudziestoma dwoma punktami, z drugiego Dania z siedemnastoma punktami, trzecia jest e, Gruzja, która się nie kwalifikuje już, ale ma dwanaście punktów. Potem jest e, Irlandia, która ma siedem punktów i Gibraltar na koniec, który ma zero punktów. Jesteśmy już w grupie E, więc widzimy się, jak ją zrobię. E, więc już wytypowałem, e, kwalifikuje się Chorwacja ze, z Węgrami. E, jak chcecie, to możecie sobie spojrzeć, już nie będę czytał, nie będę was zanudzał, bo każdy chyba umie czytać. Więc tak, mm, tutaj wszystko macie. I wiem, że to może być dla was zaskoczenie, że Węgry się zakwalifikowały, a nie Walia. Ale moim zdaniem Węgry dobrze się pokazali na ostatnim Euro, więc mają szansę dostać się. Grupa F. E, tak, powiem wam, że w niektórych grupie, e, grupach są po sześć drużyn, a w niektórych grupach są po pięć drużyn. Więc to jest troszkę dziwne, no ale dobra. Widzimy się, jak już skończę. E, więc tak, już wytypowałem grupę F. Moim zdaniem z niej wyjdzie Szwecja i Hiszpania. Takie są te, możecie sobie zatrzymać film i sprawdzić. Piszcie w komentarzach, czy, czy się ze mną zgadzacie.
Więc przechodzimy do grupy G, w której jest Polska. Więc już jesteśmy po przerwie. Stwierdziłem, że Polska wyjdzie z tej grupy na pierwszym miejscu, a Austria na drugim. Trzecia będzie Słowenia z trzynastoma punktami, czwarty Izrael z jedenastoma punktami, piąta Macedonia z pięcioma punktami i ostatnia Łotwa z trzema punktami. Tutaj macie rezultaty. Wszystkie możecie sobie film zatrzymać. A my przechodzimy do następnej grupy. Cześć, witajcie po przerwie. Postanowiłem zrobić wszystkie grupy już do końca, a nie cały czas cięcia robić. Więc tak, z grupy H moim zdaniem wyjdzie Francja i Islandia. Francja pierwsza trzydzieści punktów, Islandia druga dwadzieścia cztery punkty. Tutaj macie moje typy. Możecie sobie zatrzymać film i zobaczyć. Przechodzimy do grupy I. Moim zdaniem tutaj wyjdzie Belgia i Rosja. Belgia oczywiście pierwsza. Możecie sobie tutaj też sprawdzić moje typy. Belgia wyjdzie pierwsza z trzydziestoma punktami, a Rosja druga z dwudziestoma i grupa J ostatnia. Wyjdzie Italia i Grecja moim zdaniem nie dużą różnicą punktową, bo tylko trzech, jednego zwycięstwa. I możecie zobaczyć tutaj moje typy. Więc tak, jeszcze raz podsumowując. Wyjdzie e, kwalifikacje przebrną moim zdaniem Anglia, Czechy, e, Portugalia, Serbia, e, Holandia, Niemcy, e, Szwajcaria, Dania, e, Chorwacja, Węgry, Szwecja, Hiszpania, Polska, Austria, Francja, Islandia, Belgia, Rosja i Italia i Grecja. Więc ja się z Wami już żegnam. Zachęcam do swojego typowania na tej stronce. Nie zapomnijcie o subskrypcji, o łapce w górze, o komentarzu i subskrypcji tych dwóch kanałów, co Wam poleciłem. Więc kliknijcie czerwony, e, czerwony przycisk subskrybuj i subskrybujcie magiczny ten kanał. Więc żegnam się z Wami, cześć i elo.